Zombie Apocalypse.
Ja chyba to przegram. Nie dam rady chyba z tankiem. No, tak jak mówiłem.
No wow, jak z tankiem wygrać? Nic.
A, bo to ty miałeś ten zegarek.
No.
Myślałem, że cię zabiłem po prostu piłką.
Złą klasę wybrałem.
No. A się okazało, że ty miałeś ten zegarek.
Chciałbyś. Ale że plecy?
Dobra. Muszę sobie klasę zmienić.
Ja bym też chciał. Czy a w sumie czemu by nie wziąć? Wziąłem, zmieniłem. Wziąłem, zmieniłem.
A.
No i nice. Tak coś mi się spodoba.
Najlepsza klasa jako zombie.
Nie miałem szans, bo spawnu.
Aha, dobra, to się cofnę.
Nie cofnąłeś się, prawda, jeszcze. Nie cofnąłeś się tutaj do tej ściany.
A która to jest ściana?
Koło spawna. No nie, nie ty, nie. Ale że
Dobra, mam to. Dobra, przez chwilę nie wiedziałem, jak wyjść.
Huh.
Coś ci wyszło. Dobra, klasę sobie zmienię.
Ty wiesz, jaki to był stres? Już myślałem, że przegram.
No.
Jak bić przecież.
No.
Okej.
Plecy?
Zajęła w plecy.
Jak?
Jak plecy dostałem.
Ja sam nie wiem, jak ty dostajesz się plecy. Co?
Znowu
Czy ja cię plecami też biję? Co to jest? A, mogę w sumie to wziąć.
Aye, that'll do.
A na zieloną runę sobie wezmę ten set.
Aye,
Witam.
Witam.
I żegnam. I żegnam.
No. Bo dostałem działo nawalone. <laughs> XD. Nawalone.
Dzień dobry. Do widzenia.
XD. Ja myślałem, że ja umrę, bo ja dostałem dwa razy też z tego. Nie. Co? Co to było, przepraszam? Przecież zamknęły się drzwi.
No.
Granatniki, które strzelają. Dlatego jeden i tak, i tak bym mógł mieć tylko. Ale rzecz...
Chyba szans nie mam.
Czemu ja na hita cię zabiłem? Nie chciałem cię na hita. Chciałem cię na dwa. I raz bym cię strzelił tym granatnikiem, a później bym cię uderzył. Właśnie o takie coś mi chodziło. Bo tak, bo dodaję sobie HP. O tak.
O nie.
Ty chyba o tak.
Nie rób tego. Zanadto taktyka. No nie. Zdążę ostatni.
Poczekaj, bo mi trochę zlagowało grę.
Dobra, poczekam.
Już.
Dobra. Skoczę tam.
You did it!
Znowu ta sama sytuacja.
O Jezu! Ja żem się wystraszył. Już wygrałem. Dobra, miałeś jednak rację.
No tak. Co zrobiłeś mojej maszynce?
Ja nic. Jakim cudem ty zdążyłeś?
Nie wiem. Jedno ammo tylko. Jedno ammo tylko mam. Nie, nie, nie.
Masz tylko jedno wyjście!
Alert. The control point is being contested. Mission ends in 60 seconds.
Jakim cudem to nie były plecy?
Nie wiem.
Przecież ja cię idealnie w plecy uderzyłem.
O nie. To już nie wyjdzie. No, tak jak mówię.
Specjalnie przyblokowałem.
Zombie Apocalypse.